Cześć, siemano wszystkim, ja jestem Dev, dzisiaj widzimy się w kolejnym materiale, tym razem będzie to Holiday Hero, to znaczy już było Holiday Hero po raz pierwszy ostatnio. Miało być dzień później, ale wyszło tak, że po prostu był livestream charytatywny, później była wysyłka koszulek i taki miałem natłok roboty i tak dalej, że po prostu no nie miałem zbytnio czasu, żeby to nagrać, ale bardzo, bardzo mocno dziękuję za dziewięć tysięcy polubień i naprawdę bardzo mocno przepraszam was za to, więc żeby was zmotywować na to, żeby tak się właśnie stało, żeby wasza aktywność pod tą serią nie zmalała, jeśli pod tym filmem zostawicie siedem tysięcy polubień, to jutro będą dwa filmy. Będzie FIFA oraz będzie kolejny materiał ze Score Hero. Dwa filmy w jeden dzień to nie zdarzało się zbyt często, a nawet w sumie nie wiem, czy zdarzało się kiedykolwiek. Także możliwe, że to będzie taki fajny debiut w dwóch filmach w jeden dzień. Holiday Hero, Australia, to znaczy Kanada. Lecimy. Nie wiem, czy pamiętacie, ale ostatnio zakończyliśmy na treningu na poziomie ósmym. Dzisiaj właśnie te poziomy skończymy, ósmy oraz dziewiąty i postaram się dokończyć także tournée po Australii. Wszystko w jednym materiale, z tego względu, że jak widzicie w lewym górnym rogu dokupiłem sobie życia, znaczy nielimitowane życia przez dwadzieścia cztery godziny. Także trzymajcie kciuki, żeby się udało, a teraz lecimy. Dobra, ten trening pewnie każdy pamięta, ostatnio niestety na nim zakończyła się moja przygoda ze Score Hero. Także dzisiaj postaram się to zrobić za pierwszym razem. Na początku mam ładną brameczkę. Kolejna mam nadzieję, że też siądzie. Ok, mamy ładne uderzenie, zróbmy to tak. Pyk, uderzenie i bramkarz to obronił. Shit, ja to cofnę. I zrobimy tak. Zakręcimy troszkę większego rogala, uderzenie tak. No i znowu bramkarz, no shit. Uderzenie teraz nie powinien tego sięgnąć, właśnie tak się stało. E, poziom trzeci przed nami. Spójrzmy, jak to teraz trzeba będzie wykończyć. Ojo, jak tu mało, mało miejsca mam, ale spróbujemy to uderzyć w taki sposób. Rykoszet, kurde, no teraz będę musiał cofnąć. Zróbmy to tak, troszkę mniejszy kąt, uderzmy to w taki sposób. Uderzenie i gol! Tak jest, poziom, poziom trzeci zakończony. I na poziomie czwartym ostatnio się skuliśmy, nie wiem, czy pamiętacie, to znaczy, no po prostu odpadliśmy. Dzisiaj postaram się to zrobić za pierwszym razem. Ojoj, ale mam trudną pozycję teraz. Spróbuję to zakręcić, uderzenie i gol! Ale piękne okienko! Idealne okno teraz weszło. Zobaczmy, jaka będzie pozycja tym razem. Musimy odegrać tutaj i uderzyć to w bramkę. Tutaj mamy pomiędzy tymi pałkami najbardziej oddalonymi, po lewej, oddalonymi w lewą stronę mamy miejsce, więc postaram się tu uderzyć tak, żeby przeszło pomiędzy nimi właśnie. Uderzenie, no nie, no nie przeszło. Dobra, mamy troszkę pieniążków, więc postaram się to zrobić tak, żeby przeszło w końcu. Uderzenie i gol! Kończymy to z gwiazdkami iloma? Dwoma? No jednak będą dwie jedynie. Poziom dziewiąty, a tutaj czeka nas pojedynek z Edmond. Jakoś tak się to czyta. Zobaczmy, jak będzie wyglądał scenariusz tego meczu od samego początku. No i musimy tę piłkę jakoś, jakoś zagrać. Postaram się zagrać między nimi. Okej, tak. Powinien dojść, dokładnie. No i teraz pytanie, co tu zrobić? Postaram się przerzucić na niego. Będziesz to strzelał, czy co chcesz zrobić z tą piłką? Zagraj to na bok, ładnie. I teraz tak. To będzie uderzenie, więc musimy zakręcić idealnego rogalika w okno, żeby ta bramkarz tego nie sięgnął. Jeszcze mamy piękne uderzenie od słupka. jeden do zera dla nas.
No niestety remisujemy, osiemdziesiąta druga minuta i teraz musi paść bramka na prowadzenie. Zagrajmy to w to miejsce. Jeszcze raz tutaj. Do środka i teraz ze strzałem będzie? Czy jednak... No czemu ty to cofasz do tyłu, stary? To była idealna pozycja, żeby się cofnąć, chociaż zagram to górą. Ładnie. I teraz, no co ja tu mogę zrobić? Nie mogę, chociaż mogę tu odegrać do niego. Super. Czy on tutaj jest gdzieś ustawiony dobrze? No niestety nie. Zobaczcie, jak tu mało miejsca. On spróbuje tu uderzyć idealnie w okienko. Zobaczymy, czy wejdzie. Weszło! Znowu perfekcyjne okno. Wygrywamy dwa do jednego, a jest osiemdziesiąta siódma minuta. Bardzo ładnie. I to jeszcze nie jest koniec. Widzimy, że tutaj dalej musimy strzelać bramki. No okej. Dobra, na, na razie ładnie na skrzydło to wszystko poszło. Do środka. Uj, nie tak, chociaż w sumie dobra. Tutaj. No i prostopadle chyba będę musiał do niego zagrać, o ile wyjdzie na czystą pozycję. Czemu ty to strzelasz? Patrz, ile tu ma miejsca, on nie jest naspalony, mógłbym do niego zagrać i by, miałby sytuację sam na sam, ale jesteśmy zmuszeni, zmuszeni do tego, żeby oddać strzał. Więc, no oddam strzał w okienko, no i niestety nie ma. Także, no muszę cofnąć, bo aż za, znaczy za dużo przeszliśmy, żeby w tym momencie odpaść. Strzelamy perfekcyjne okno i mamy koniec tournée po Kanadzie w tym momencie. Dwie gwiazdki na zakończenie. Nie, to jeszcze nie koniec, jeszcze jeden poziom oczywiście, poziom dziesiąty. A w poziomie dziesiątym przed nami kolejny trening. Zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało. Musimy zagrać to chyba pomiędzy tutaj, pomiędzy pachołki. Ładne wyjście. Jeszcze raz tutaj, super. Piękne przejście. No i teraz co mamy tu zrobić? Zobaczcie, co, co tu robi. W ogóle on biegnie sobie na bramkę, nikt tu nie wychodzi na pozycję. I czemu ty strzelasz, stary? Jak ja bym tu wolał uderzyć w okno. Ojoj, jaki słaby strzał. Jeszcze raz. Uderzenie. Piękny gol! Mamy jeden do zera na treningu. Znaczy no, na treningu oczywiście pierwszą bramkę, nie jeden do zera. Boże, co tu się stało? No muszę to zagrać ewidentnie do niego, ale co on tu robi? No wypuszcza sobie piłkę. Musimy teraz zagrać do niego tutaj, pyk. Nie pro... Co? Patrzcie, no i teraz sztuczna inteligencja ewidentnie zawaliła tutaj, no bo on prosto w słupek wbiegł. Znaczy w ten pachołek, który tam stoi. Także ja na to nie miałem kompletnie żadnego wpływu. Dobra, teraz się udało. Zobaczymy, co tu mamy zrobić. Mamy zagrać do niego. Dobra, zagramy górną piłkę, taką dokręcaną bardziej. Okej. No i czemu z takiej sytuacji strzelasz? No, no dobra, jak trzeba, to strzela. Uderzę w okienko, no i łapie to bramkę. Shit. No bardzo ciężka pozycja teraz była. Także ciężko było to strzelić. Może teraz okienko idealne. Weszło! Ale gol! Mamy ukończony trening, dwie gwiazdki po raz kolejny. To jest koniec na sto procent tym razem. Tournée po Kanadzie. I teraz wbijamy do Australii. Tam postaramy się to wszystko zrobić. dwadzieścia cztery gwiazdki potrzebujemy, żeby zakwalifikować się. Czy jeszcze dwa, dwie gwiazdki musimy zdobyć? No słabo. Tym razem gramy z Perth. Jakoś tak to się chyba powinno czytać. I to jest nasz kolejny pojedynek i to jest nasz debiut na tournée w Australii, więc tutaj trzeba się spisać dobrze. Musimy wygrać w tym meczu. No co najmniej jedną bramką, tak żeby było zwycięstwo. No niestety na sam początek mamy tragiczny rzut wolny, który, no zobaczcie, bardzo ciężko tutaj zawinąć piłkę. Dobra, spróbujemy obok bramki zawinąć idealnego rogala w okno i no bramkarz to łapie. Nie wiem, czy tutaj w ogóle idzie coś zrobić, tak żeby ta piłka gdzieś tam weszła. Spróbuj zagrać do niego. No i obrońca wybija. Ja pierdzielę.
O, to było ładne, to było bardzo ładne. Teraz musimy uderzyć idealnie w okienko. Gol! jeden do zera, mamy asystę, piękną asystę trzeba zaznaczyć. czternasta minuta, wygrywamy jeden do zera. No i tutaj ładne nożyczki. Jest jeden do jednego, dwa do jednego. Czy to jest koniec? No na szczęście to jest koniec. Mamy jedną bramkę do odrobienia w tym momencie i jakieś dwanaście minut do końca meczu. Więc przydałoby się tutaj, no co najmniej tą jedną bramkę strzelić, żeby to był remis, a nie przegrana. Albo co najmniej dwie, bo jeszcze mamy dwanaście minut, także no troszkę, troszkę czasu jeszcze jest na strzelenie bramki. Oj. Okej, to będzie dobra sytuacja do oddania strzału. I teraz uderzymy to idealnie w okienko, prawe uderzenie i wygrywamy. No nie wygrywamy, jest dwa do dwóch niestety. I to jest zaledwie jedna gwiazdka. Ja pierdzielę, no myślałem, że troszkę lepiej będzie. Two goals with your hero, free kick goal. Także miałem tutaj z rzutu wolnego strzelić bramkę, a to była tak trudna pozycja, no że ciężko byłoby strzelić gola. Dobra, przed nami kolejny trening, tym razem jest to poziom dwunasty. Zobaczmy, co w tym treningu nas czeka. Musimy odegrać tutaj. Zagrać do niego. No i uderzyć chyba jakoś tak tą piłeczkę w okienko. Weszło, pięknie. Dobra, kolejny zawodnik, tym razem lewonożny widzimy. Zagrajmy tutaj do niego w to miejsce. I teraz uderzymy to w okienko idealnie. Bramkarz to broni, no muszę cofnąć. No kurde, szkoda mi tak cofać i marnować te pieniądze, ale zobaczcie, no to mamy tak trudne pozycje. W lewe nie chce wejść, to w prawe już wejść musiało. Dobra, jeszcze raz, tym razem znowu prawonożny. Zagrajmy do niego tutaj. I uderzenie w okienko. Tutaj musi być gol. Mamy trzeci gol strzelony i to jeszcze nie jest koniec. Przed nami kolejne sytuacje do wykończenia. Tym razem chyba lewa noga powinna wejść idealnie. Mamy czwartą bramkę strzeloną. No i zobaczcie, ile tutaj trzeba tych poziomów ukończyć, żeby w ogóle zakończyć ten poziom. Spróbuję zawinąć z fałsza w okienko. Kolejny gol, no zobaczcie, teraz wszyściutko siada praktycznie. I mój zawodnik chyba na zakończenie tego, chociaż tam jeszcze siódemka czeka na, na wykończenie tego gola. Zobaczcie, jak się ładnie ułożył do dokręconego strzału. Jak Beckham, uderzenie. Nie ma! Kurde, no teraz muszę cofnąć. Tyle goli strzeliłem, że szkoda to zmarnować. No shit. No i teraz musiałem cofnąć, no tyle goli strzeliłem, że aż szkoda było to zmarnować. Uderzenie i mamy koniec jednak. Wygrywamy, znaczy nie wygrywamy, tylko kończymy ten poziom z jedną gwiazdką po raz kolejny. Off the post razy trzy, bottom corner razy trzy. No także tutaj zaledwie jedna gwiazdka. Jak będzie poziom trzeci, powiedzmy gdzieś tam po innym państwie, to wtedy będziemy musieli wrócić do tego poziomu i go zrobić po raz kolejny, żeby tych gwiazdek było troszkę więcej. Trzynasty pojedynek, a tutaj czeka nas mecz z Central Coast. Zobaczmy, jaki będzie scenariusz tego meczu. Boże, jaki chamski lob teraz był. Nie wiem, czy to widzieliście. dwa do zera, siedemnasta minuta. I tutaj będzie trzy do zera. Bramkarz ewidentnie jest w bardzo słabej formie w tym meczu, więc tutaj chyba na nim za bardzo nie możemy polegać. Ale w ofensywie no trzeba się odpalić i strzelać tutaj bramki, no bo jak to tak? Nie możemy przegrać z jakimś Central Coast. Taką różnicą bramek. Dobra, spróbujemy zawinąć to w okienko. Uderzenie. Mamy pierwszą bramkę kontaktową, mamy jeszcze trzydzieści minut do końca tego meczu. Dawać, nie ciesz się, stary. Leć z kolejną akcją. No serio, cztery do jednego.
Jaki tu jest pogrom? Tutaj musi być comeback, jak nic. Okej, teraz wolę idealnie w okienko, to będzie gol? Nie ma. Chociaż to będzie gol, to musi być bramka. Uderzenie i to jest koniec tego meczu, cztery do dwóch zaledwie. cztery do dwóch w takim spotkaniu. Central Coast. No tutaj ewidentnie zespół chyba powinniśmy mieć lepszy. Patrząc na to, że kompletnie go nie znam, więc szkoda, że przegraliśmy aż taką różnicą bramek. No liczyłem tutaj na zwycięstwo jak nic. I po raz kolejny jedna gwiazdka zaledwie. Dobra, kolejny trening. Dobra, zobaczmy, co w tym treningu nas czeka. Do boku. I teraz prostopadła piłeczka. Serio, z takiej pozycji mam strzelać prosto w obrońcę? Uderzenie? Jak? No przecież to nie mogło się udać. Z takiej pozycji nie da się strzelić. Jeszcze jak obrońca nas pcha. Znaczy, atakuje. Ładny tym razem przejęcie, idealne. I tutaj uderzenie na bramkę, mamy w końcu pierwszą bramkę. Dobra, tym razem musimy zagrać chyba tutaj. Ładnie, tutaj. Tutaj chyba jakieś akcje kombinacyjne ćwiczymy, jak nic. E, I teraz musiałbym chyba zagrać tę piłkę do niego gdzieś tu. O Boże, jak to słabo zagrałem. Shit. Jeszcze raz, pyk. No i znowu obrońca. To musimy zagrać chyba tu w takim razie, pyk. Ładne przyjęcie i czy to będzie gol? To musi być bramka, uderzenie. I to jest druga bramka na treningu, bardzo ładnie, ale ten trening ewidentnie jest chyba najcięższy z tych wszystkich. Ładnie, akcja sam na sam się zapowiada. Pułapka offside'owa tutaj ewidentnie nie zadziałała i wykończamy to. Lewe okienko, uderzenie. Serio, zmarnowałem taką sytuację, to aż smutek. Muszę to cofnąć, no bo takiej sytuacji no po prostu aż nie można marnować. Jezus Maria, co ja robię? Okej, teraz musi wejść gol. W końcu kończymy ten, ten trening. Trzy bramki strzelone, top right corner i tym razem mamy trzy gwiazdki. Także bardzo, bardzo ładnie. Poziom czternasty ukończony perfekcyjnie. Kolejne spotkanie w Australii rozegramy z Melbourne. Także bardzo ładnie. Czy jak się tam czyta? Melbourne. Melbourne chyba tak się powinno czytać, tak mi się wydaje. Dobra, bramkarz. E, do boku zagrajmy. Tutaj prostopadle. Do środka. Pięknie. Do napastnika. Do boku. I teraz będzie idealna wrzutka, coś czuję. Wrzutka, coś czuję. No nie, to będzie strzał jednak. Musiałem zaznaczyć, żeby on tutaj podbiegł i podbiegnie i mamy sytuację sam na sam z bramkarzem. Uderzenie w okienko. Boże, serio? Jakim cudem ja tą sytuację zmarnowałem? Jeszcze raz. Pyk, uderzenie. Tutaj, no to musiało wpaść. jeden do zera wygrywamy z Melbourne. Dobra. Prostopadła piłka. Piękne uderzenie. Jeszcze wślizgiem. Gola nie ma. I ja nie wierzę. Gol! Tym razem jest dwa do zera wygrywamy. czterdziesta dziewiąta minuta. Bardzo ładnie i to jest chyba ten sam napastnik, jak mi się wydaje. Więc teraz musimy zagrać długą piłkę gdzieś tu. Wygraj główkę. No i przegrał. Shit. Dobra, zagramy to do boku.
Do środka. I teraz tak, bo coś czuję, że ja tutaj będę musiał strzelić bramkę, więc zagram do swojego. I on to uderzy w okienko. Mamy trzy do zera. Score three goals, two assists with your hero, goal with your hero. I po raz kolejny mamy trzy gwiazdki, także perfekcyjne dwa poziomy za, bo dwa poziomy za nami teraz. Przed nami jeszcze pięć kolejnych i najprawdopodobniej to będzie koniec tournée po Australii. Adelaide United to jest, jak dobrze pamiętam. I to jest kolejne spotkanie, więc mam nadzieję, że kolejne zwycięstwo w Australii przed nami. Dobra, jakiś chyba widzimy, że schematyczny rzut wolny przed nami. To musi być chyba gol, bo tutaj widzimy, że offside trap jest ewidentnie zrobiony na tego zawodnika i to musi być bramka strzelona. No nie, z takiej pozycji, dobra. Jak za darmo to cofam. Ale czemu on, czemu on tak lekko uderza to? Widzicie, ta piłka ledwo co dolatuje, także tutaj nie mam szans w ogóle strzelić. Ładnie, no teraz idealnie wykończony ten rzut wolny. Mamy jeden do zera z Adelaide United. Ładnie, czy to będzie strzał na bramkę? No i to jest strzał na bramkę, jakby to uderzyć. No chyba musimy zakręcić piłeczkę. Z takiej pozycji kręcone piłki wchodzą idealnie. Zwłaszcza że bramkarz w tej pozycji był no po prostu źle ustawiony. Mamy rzut karny dla nas i tu ja będę wykonawcą. Strzelimy tym razem w lewą stronę. Lewe okienko, uderzenie, mamy trzy do zera, pięćdziesiąta pierwsza minuta. Tutaj ewidentnie widać różnicę klas pomiędzy naszym zespołem a jego. Ładnie. Tu jest raczej spalony, tak mi się wydaje, więc musimy to strzelić w okienko. Uderzenie i bramkarz to broni. Shit. Czy to nie było spalonego? Spróbujmy zagrać do niego. I tu nie było spalonego, serio? Uderzenie i to jest cztery do zera. I na tym ten mecz właśnie zakończy. Score four goals, trzy asysty i bramka z główki. No niestety tym razem jedna gwiazdka. Także po dobrej pasie trzech gwiazdek przychodzi zła pasa jednej gwiazdki. Ale poziom ukończony. Awansujemy do siedemnastego. Przed nami kolejny trening, także średnio co trzy spotkania jest zazwyczaj jakiś trening. Zobaczymy, co tym razem. O Jezu, ile tu jest pachołków. Zobaczcie, ile tutaj jest miejsca zarezerwowanego i teraz zagramy to do niego. Pyk. Ładnie i to musi być brameczka. Uderzenie. Gol. jeden do zera na treningu, znaczy jeden do zera. No pierwsza akcja wykończona świetnie. Jezu, jak tu jest mało miejsca i tu ledwo coś idzie przemieszczać w ogóle. Dobra, zakręćmy to w okienko. Uderzenie. Pięknie. Jeszcze od słupka piłka wpadła. Dobra, ładnie. Troszkę za mocno to odegrałem, no kurde, aż szkoda taką akcję marnować. Pyk, zagramy to idealnie tym razem. Powinien dojść, no znowu nie doszedł, serio? Okej, zagramy to do niego tutaj. Zobaczmy i teraz jak mało miejsca mam w ogóle, żeby to wykończyć. Świetnie uderzenie i tym razem widzimy, że ewidentnie wyczuł, że będę chciał strzelać w lewą stronę, jego lewą stronę i strzeliłem w lewą swoją. I mamy zwycięstwo. siedemnasty poziom ukończony, znowu niestety tylko jedna gwiazdka. No szkoda. No nie ukrywam, że troszkę się zdziwiłem. Newcastle Przecież to jest Liga Angielska, chyba że to jest jakiś inny Newcastle i przegrywamy jeden zero, chyba że w tym momencie drużyna z Anglii jest na tournée również w Australii i tam przy okazji się spotkaliśmy na pojedynek. No ciekawi mnie to, czy, które to jest Newcastle, czy to jest jakieś inne, czy to Newcastle z Ligi Angielskiej, no ale no nie wiem w sumie. Teraz wpadłem na pewien pomysł. Zobaczcie na ustawienie tego bramkarza. Co jeśli my po prostu mamy dokręcić tą piłkę w taki sposób, żeby ona wpadła do bramki bezpośrednio z rzutu rożnego. Spróbujmy, czy to się może udać. Uderzenie? Krę-, kręci się piłka? No nie, za słabo. Uuu, weszło dwa do jednego! Ale bramka teraz, nawet się nie spodziewałem, że to wejdzie, bo był taki kąt, no że za cholerę bym nie powiedział, że coś z tego może wyjść. Zobaczcie na ten mur. Trzech knypków i jeden wielkolud. No tutaj chyba muszę ewidentnie strzelić nad murem. No nawet tak jest taki wiele, nawet jak jest, są takie, takie knypki w, w tym, w murze, to i tak nie jestem w stanie strzelić rzutu wolnego, no serio. Gol! Musi być! Screamer dwa do dwóch. Remisujemy z Newcastle. Dwie bramki direct from a corner. No tak myślałem, że tutaj bezpośrednio z rzutu wolnego muszę strzelić. No i niestety jedna gwiazdka w poziomie osiemnastym. Tak się spodziewałem. W poziomie dziewiętnastym po raz kolejny mamy do rozegrania trening. Zobaczmy, jak to wszystko będzie wyglądało. Serio? Z takiej pozycji chcesz gościu strzelać? Dobra, spróbujemy zawinąć tą piłkę tak. <laughs> Jak ta piłka się zawinęła? What the fuck? Czy wy to widzieliście? Jaki to był gol? No nie wierzę. W ogóle jakim cudem to mogło wejść z takiej pozycji, że bramkarz te... O Boże, teraz tego co ją zrobić? Może taka uderzyć. No i prosto w mur. No przecież z tej pozycji ja stoję tak blisko tego, że ja nie jestem w stanie tego inaczej zawinąć. Widzicie? To prosto wszystko w mur leci. No kurde. Idealnie w okno. Mamy dwa do jednego tym razem. Bardzo ładnie. Zagrajmy to tu. Mm, jeszcze raz tutaj do środka. Super. Jeszcze raz tu. I na koniec zagrajmy to do niego i on pewnie jakiegoś woleja zaraz przyciśnie. Ładnie. Zobaczcie, ile tu ma miejsca. To musi być gol teraz. Uderzenie, zakończenie poziomu dziewiętnastego. Trzy bramki. Bottom corner razy dwa. No niestety tego się nie udało wykonać, ale mamy dwie gwiazdki w przedostatnim poziomie w Holiday Hero. Także najprawdopodobniej po tym poziomie będzie koniec tej serii dwuodcinkowej, można powiedzieć. A na sam koniec mamy finał tego turnieju, gramy z Sydney i mam nadzieję, że tutaj ostatecznie to my odniesiemy sukces. Zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało. Przegrywamy jeden zero, dwa do zera już niestety. Także no słabo ten turniej się rozpoczyna, ten, ten finał turnieju się rozpoczął dla nas, ale liczę na to, że to jeszcze nie będzie koniec. Zagramy to do niego, pyk i teraz zawinimy rogala w okno. Uderzenie, mamy bramkę kontaktową, trzydziesta siódma minuta, lecimy po bramkę drugą. Ładnie. O, i to może być bramka wyrównująca w tym momencie. Zagrajmy to do niego, pyk i zakręcona piłeczka prosto w okienko. Uderzenie, mamy dwa do dwóch, także piękny comeback. Teraz, no niestety, trzy do dwóch, siedemdziesiąta pierwsza minuta. Rzut karny, tutaj będziemy mieli jedenastkę do wykończenia. Zobaczmy, czy uda mi się to strzelić. Lewa noga, uderzenie, gol. trzy do trzech, bardzo ładnie. Bramkarz w tej pozycji jest bardzo źle ustawiony, więc ja to szybko zagram do niego i zobaczymy, czy może uda mu się strzelić od razu z pierwszej piłki.
No niestety nie. Chociaż w sumie jakbym to uderzył bardzo wysoko. Uderzenie i to jest gol! cztery do trzech wygrywamy w tym finale. Cztery bramki mam, mieliśmy strzelić, dwie asysty moim zawodnikiem. I jedna miała być strzelona poniżej dziesięciu yardów. Niestety tego się nie udało wykonać, ale mam, zdobywamy puchar i to jest koniec tej serii, czyli Holiday Hero na tym kanale. Dwa odcinki, bardzo ładnie, także w ramach tego, że ten odcinek miał się pojawić szybciej, a nie pojawił się, ukończyliśmy całą tą serię w dwóch odcinkach. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeśli tak, zostawcie dużo kciuków w górę. A teraz ja się z wami żegnam. Jeśli chcielibyście więcej Score Hero albo tego typu gier na telefon, zostawcie bardzo dużo kciuków w górę i napiszcie jakieś komentarze z propozycjami co do tego, jakie gry chcielibyście zobaczyć na tym kanale. Do zobaczenia, trzymajcie się, miłego dnia, miłego wieczoru nawet. Elo, yo, papa, puh.